Siemaneczko na kanale Do Roboty. W jednym z odcinków pokazywałem Wam, jak wygląda praca w sklepie zoologicznym. Pisaliście w komentarzach, żebym rozwinął jeszcze ten materiał o zwierzęta. Więc dzisiaj jestem w takim sklepie zoologicznym, w którym tych zwierząt jest bardzo dużo. Więc pokażemy Wam, jak wygląda tutaj praca, jak takimi zwierzętami się opiekować i jak przygotować je do sprzedaży. Więc co? Bierzemy się do roboty. Bym wolał żółwia złowić, byłoby to chyba prostsze. Nie chce Pani żółwia? Jest ze mną Mariola, witam Cię serdecznie.
Witam Cię serdecznie.
Jesteśmy w sklepie zoologicznym, a jak sklep zoologiczny, to porozmawiamy i zobaczymy zwierzęta. No bo praca w sklepie, no to jak w każdym innym. Układamy towar, wbijamy cenówki, opiekujemy się pewnie klientami.
Natomiast dzisiaj skupmy się na tym, co nas wyróżnia, czyli tym, że mamy zwierzęta i chcę Ci pokazać, jak będziemy się nimi opiekować. Ty jako nasz przyszły pracownik, jak będziesz się nimi opiekować. Zapraszam.
Chodźmy.
W ogóle mamy tutaj całą masę wspaniałości dla naszych e, zwierzaków. Maty do nauki czystości, zabawki, które nadziewamy ciasteczkami bądź specjalnymi pastami.
Ojejku.
Pies, e, jak nie mamy czasu, sam się tym bawi.
To dziwnie wygląda.
E, no dziwnie wygląda, ale jest bardzo fajne. E, w ogóle świetnie się odbija po rzuceniu.
Tak?
No w tym kartonie nie spełni swojej funkcji, nie, nie, nie oszukujmy się.
<laughs> Nie odbiło się aż tak, nie odbiło się aż tak dobrze.
Nie odbiło się aż tak dobrze, natomiast głównym, e, główną zachętą jest to, czym tam e, nadziejemy tę, tą zabawkę, tak.
Aha, czyli tu można smaczki wkładać.
Dokładnie, dokładnie.
Każdy pytał, gdzie jest Nemo.
A Nemo jest tutaj u nas, tak?
Znalazłem Nemo. No dobra, Mariola, to co? Pogadaliśmy troszkę o tych produktach. Wiemy, że jest tego mnóstwo, ale i zdrowie.
Nie tylko zabawa, ale też i, też i takie i zdrowie. Także to pod każdym kątem można na nas liczyć, jeżeli pracujemy.
No to dobra, to teraz będziemy liczyć na mnie, bo ja biorę się do roboty.
Teraz ty bierzesz się do roboty, zapraszam cię do karmienia zwierząt. Tak. No to teraz zaprowadzę cię do Mikołaja, który tutaj zajmuje się u nas zwierzętami, ale przed pracą dam ci twój podstawowy ekwipunek, czyli e, koszulka, polar, no i
Okej. I widzę jeszcze zestaw yy, lektur.
tak, zestaw lektur, ale nie przerażaj się, to nie jest tak, że <laughs> zaczynając pracę u nas musisz się tego wszystkiego nauczyć. To, jak będziesz pozyskiwał tą wiedzę, będzie zależało od ciebie. Jeżeli będziesz chciał więcej zarabiać w naszej firmie, e, będziesz miał możliwość e, zdawania egzaminów, które podwyższą twoją pensję, tak?
Mhm. Matko jedyna.
Każdy egzamin to jest wyższa pensja. Masz materiały, możesz się nauczyć, czyli tak naprawdę to od ciebie będzie zależało, ile będziesz zarabiał w naszej firmie.
Aha, czyli to jak w szkole, że coś się nauczymy, zdamy egzamin, mamy wyższe oceny.
Już tak, tak, no, ale tak?
Dobra, to ja teraz otwieram Księgę Wiedzy, tom czwarty, akwarystyka, żeby pomóc Mikołajowi w tej pracy, w karmieniu.
Cześć Mikołaj, <laughs> witam Cię serdecznie.
Cześć Wojtku.
Zaczynamy dzień od karmienia zwierząt.
Tak, tak, tak. No każdego dnia jak przychodzimy do pracy, no to pierwsze co, to karmimy nasze zwierzątka. Zależy od kto jest po prostu na zmianie danego dnia, tak, i ta osoba się zajmuje tym.
Czyli nie gracie w kamień, papier, nożyce. Dzisiaj Ty sprzątasz.
No jeżeli jest więcej osób na przykład na zmianie, no to, no to wtedy już jest losowanie powiedzmy, ale tak to, tak to.
Okej, i co, co tutaj dajemy? Widzę mnóstwo jakichś takich kolorowych przysmaków.
Szczurkom dajemy i myszkom, i chomikom karmę z zawartością białka e, zwierzęcego, ale do tego lubimy dodać jeszcze jakieś na przykład mączniki suszone, takie robaczki, dokładnie, dokładnie.
Aha. Robaki. Okej, dobra, sypiemy robaków. Dzisiaj mamy Dzień Dziecka dla Zwierząt, czyli sypiemy yy, sporo. Niech mają coś od wujka Wojtka.
Dokładnie.
Proszę bardzo, szczurki. Wyżerka przyszła.
Zapraszam Cię do zlewu tutaj akwarystycznego.
A, okej. A, a, pochowane, ja mówię, to jakaś meblościanka.
Voila! Wrota się otwierają.
I tu jeszcze jakieś przysmaczki, domniemam, że to jest coś dobrego. Orzeszki w karmelu? Marcheweczka? Orzeszki, no.
Orzeszki, one są twarde, także pomagają zwierzakom ścierać sobie zęby.
To może, mogę to zjeść?
Proszę bardzo. Nie, jeżeli im nie szkodzi, to tobie też nie powinien.
Nie. No właśnie, może jak orzech. Dobra. Skoczy mi?
Nie powinien.
<laughs> O, dzięki, to jest fajna informacja, że nie powinien.
<laughs>
Proszę, częstujcie się, króliki. A to jest tak, że te zwierzęta, nie wiem, są u was tydzień, dwa, miesiąc, czy jest jakaś reguła?
Nie ma reguły. Jak te zwierzęta przychodzą, to czasem jest jeden dzień, tak, i na drugi dzień się sprzedają, czasami to jest tydzień, czasami to jest miesiąc.
Aha.
Nie ma reguły po prostu. Po prostu.
Ale jest tak, że na przykład, nie wiem, taki myszoskoczek albo chomik dżungarski, nie wiem, częściej jest ta rotacja?
Na pewno chomiki są najbardziej popularne, ponieważ no, wśród dzieci to one są dobre, żeby uczyć odpowiedzialności takie małe dziecko. No i to jest bardzo taki częsty prezent właśnie dla, dla dzieci.
A myszoskoczek nie.
A myszoskoczek trochę mniej. E...
To mamy zasięgi, zmieńmy tą regułę w ogóle. Moi drodzy, oglądacie odcinek na kanale Do Roboty. Teraz nie kupujemy chomików dżungarskich, przerzućmy się na myszoskoczki. Może są dwie dychy droższe, ale jakże szczęśliwsze.
Tylko trzeba wspomnieć o tym, że myszoskoczki to są bardzo towarzyskie zwierzątka i wypadałoby, no, no trzeba dwa kupić od razu, tak, no minimum, minimum, żeby one tam same nie siedziały.
A. O widzisz, no to też cenna informacja. Ja widzę, że, znaczy widzę już po raz kolejny widzę to, że żeby pracować w sklepie zoologicznym, yy, trzeba być pasjonatą, miłośnikiem, nie?
Miłośnikiem, tak, jak najbardziej, jak najbardziej. No, e, szczycimy się tym, że ludzie pracujący w Kakadu, no to najczęściej no, to są miłośnicy zwierząt, mają swoje zwierzęta, tak? E,
No tak, bo z jednej strony niby mamy napisane, że jesteśmy sprzedawcami, no bo jesteśmy, pracujemy w sklepie, ale sprzedawca można być, nie wiem, w sklepie obuwniczym, w sklepie z ciuchami i po prostu przychodzimy tam, żeby pracować, zarabiać pieniądze.
ale to tak, to tak nie jest do końca.
No tutaj musimy z tymi zwierzętami się jednoczyć, coś o nich wiedzieć, nie?
E, ja powiem tak, no e, I pracując w Kakadu czuję się trochę jak, jak aptekarz na przykład, tak? Przychodzimy do aptekarza po porady różne medyczne, tak?
Mhm.
On nie ma uprawnień takich jak lekarz, ale stara ci się pomóc. To ja właśnie czuję się trochę taki jak weterynarz dla, dla, dla zwierząt z czystego.
Aha. Okej. To też cenna informacja dla wszystkich widzów, którzy chcieliby pracować w sklepie zoologicznym lub w drugą stronę, mają zwierzęta, pasjonują się tym, lubią zwierzęta, nie wiem, cokolwiek z nimi tam y, robią, no to mogą w takim sklepie pracować, żeby tą pasję połączyć z pieniędzmi.
Dokładnie.
Dobra, to dokładamy jeszcze te przysmaczki, karmimy zwierzęta i zobaczymy, co dalej. Ostatnia micha, wkładamy i proszę bardzo.
Dobrze, oprócz zwierząt, tak, zajmujemy się też klientami.
No to też jest ważne.
Także podejdźmy może do pani, zobaczymy, czego chce. Dzień dobry. Widzę, że szuka pani jakiejś rybki, może w czymś pomóc, coś złapać.
Takie dwie molinezje ładne, złota i czarna.
Tak? Dobrze, nie ma problemu.
Ja, ja mam łowić Molinezję, to są te malusie takie?
Tak, tak, to będzie twoje zadanie dzisiaj. Dokładnie tak.
Przygotuj mi wszystko, a ja będę yy, łowicielem.
A więc tak, na pewno będziesz potrzebował kubeczek, żeby przelać wodę. Będziesz potrzebował miarkę taką, worek i gumkę, recepturkę.
I na wędkę?
I nie na wędkę, nie na wędkę. No i oczywiście siteczko. Dam ci najmniejsze, żebyś trochę miał trudniejsze zadanie.
Żebym się pomachał.
Dokładnie, dokładnie.
No to... Czy pani ma jakąś wybraną rybkę, czy mam łowić po prostu na chybił?
Złotą i czarną.
Po prostu.
No, żeby były dwie różne.
Dwie różne. Czekaj, a nie tą czarną? Nie.
Nie, tej nie.
<laughs> To nie. Coś złowiłem, nie?
To jest, to nie jest takie proste, jak się wydaje, na pewno.
No właśnie, ej, pouciekałem już wszystkie. Gdzie to jest? Dawaj tu. A, kozi róg ją.
Brawo. No to pięćdziesiąt procent zadania masz zaliczone.
To jeszcze.
Jeszcze trochę, jeszcze trochę.
Jeszcze czarna, żeby nie pomylić. Czy ja zamieszam?
Najlepiej jest zagonić w...
Patrz!
O! Nie odzywam się już, brawo, brawo.
Patrz, jakieś rady, rady mi jakieś dałeś, a ja ją szybciej złowiłem niż... I tutaj, Mikołaj, widzę, że pani przyszła z pieskiem. Czy to jest normalne?
Mhm. Tak, jak najbardziej. Nasi klienci są mile widziani ze swoimi pupilami. Zawsze mamy przy wejściu miskę z wodą, z karmą dla piesków. No i oczywiście też nasi pracownicy są bardzo mile widziani ze swoimi pupilami. Proszę bardzo.
Proszę bardzo. Jakby pani coś szukała jeszcze dla pieska, to również służymy pomocą.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dziękujemy.
Mariola, słyszałem, że masz dla mnie kolejne zadanie do pracy z tymi zwierzątkami. Jestem znowu zwarty i gotowy, więc co robimy?
Tak, mam dla Ciebie kolejne zadanie. Tym razem wpuścimy agamę brodatą do naszego terrarium, które musimy urządzić. E, zaraz sam będziesz tutaj wszystko aranżował i, e, i później wpuścimy zwierzaka, tak?
Urządzał?
Także zaczynamy.
Dobra, swój dom urządzałem, ale nie wiem, czy z domem dla zwierząt mi dobrze pójdzie.
Tak, może e, zacznijmy od włączenia oświetlenia. Podnieś klapę.
E, I tutaj masz takie dwa włączniki.
Aha.
Potrzebne są nam dwie żarówki. Jedna żarówka to żarówka grzewcza, która zapewni, zapewni odpowiednią temperaturę.
Mhm.
Natomiast druga emitująca promieniowanie takie, jak jest na pustyni, czyli takie jak gdyby promieniowanie słoneczne. Zaczynając u nas pracę, przydzielimy Ci opiekuna. Będzie to już nasz doświadczony pracownik, który będzie Cię prowadził, także nie martw się, że kogoś wprowadzisz w błąd i jakiemuś zwierzakowi zrobisz krzywdę, bo czegoś zapomnisz dodać.
Mhm. A, okej.
No, aranżacja to trochę jak urządzanie mieszkania, więc e, proszę.
No właśnie, czyli styl dowolny.
<laughs> Styl dowolny, natomiast yy, no wiesz, liczę na Ciebie, że będzie, będzie ładnie, tak?
Że będzie to później...
To możemy oprzeć gdzieś o, o tył, tak, żeby nie zabierało, albo położyć, no już może aranżacja, yy, o.
Czekaj. O, żeby takie schronienie zrobiłem.
No dobrze, tak, czy
No właśnie, wspomniałaś, że wszystkiego nauczycie, że są szkolenia, kursy, ale co musi taka osoba, która chce pracować, już wiedzieć, powiedzmy, czy musi mieć jakieś wykształcenie?
nie, nie wymagamy tego, natomiast musi mieć dobre chęci, dobre chęci, pozytywną energię i, i no ja to widać, że energia, <laughs> wulkan energii, także to jest najważniejsze.
To jak ty. <laughs> Wulkan energii.
Reszta, jak są chęci, my wszystko e, dalej pomożemy, tak?
Okej. Czyli i najważniejsze jest to, żeby, żeby lubić te zwierzęta, no bo inaczej, inaczej nie ma.
Żeby lubić te zwierzęta. Nauczyć można się wszystkiego, tak?
I wy, moi drodzy widzowie, możecie ocenić mnie od jeden do dziesięciu teraz w komentarzach, wpisując, jak piękna, jak piękne jest to terrarium, bo to nie jest wolier, wolier, terrarium.
To jest terrarium, tak. Gady trzymamy w terrariach, tak.
W terrarium, czyli patrzcie, wieszam ostatni listek, piszcie teraz w komentarzach, tak? A, a ty oceń mnie sama y, od jeden do dziesięciu albo od zera do dziesięciu.
No, dla mnie dziesiątka.
Dziesiątka?
Dla mnie dziesiątka, jest pięknie.
Matko jedyna.
Ja nie, nie wiem, chyba do mojego domu musisz przyjść, urządzić mi mieszkanie jak te terrarium.
Nie wiem, ja będę te... Tak. No, jak, ta, jak to terrarium, będziesz na pewno dobrze się czuła.
Tak, tak.
Czekamy teraz na komentarze i czekamy na zwierzątko.
Jest przytulnie i myślę, że tak. Czekamy na zwierzątko.
W sklepie pojawiła się teraz pani weterynarz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Razem z naszą Agamą, którą za chwilkę do tego przepięknego terrarium, które ustawiłem, ułożyłem, wrzucimy. Ale moje pytanie pewnie widzów też się pojawia, co robi weterynarz w sklepie zoologicznym?
Badam wszystkie zwierzęta, czy jest wszystko w porządku, chyba że jestem wezwana, że jakieś zwierzę jest chore. W grę wchodzi również opieka stacjonarna u mnie w gabinecie, jak również, i to jest również wyjątkowe i warto to zaznaczyć, wszystkie zwierzęta kupione w Kakadu mają taką bezpłatną wizytę do tygodnia w, w gabinecie.
Czyli taka gwarancja rozruchowa.
Trochę tak, ale to jest bardziej wizyta dla klienta, żeby omówić dodatkowo rzeczy, choć tutaj przychodzą do mnie do gabinetu ludzie, którzy już rozmawiają w sklepie zoologicznym i już mają dość dużą wiedzę na temat zwierzęcia, ale jeszcze do, dostają parę dodatkowych uwag.
Mhm. Czegoś chcą się dowiedzieć. Czasem może ktoś nie miał takiego zwierzęcia i, i musi to jakoś rozwinąć.
Do...
I co robimy z taką agamą przed włożeniem tutaj do, do terrarium?
Przy takim zwierzęciu przede wszystkim moja rola jest taka, żeby sprawdzić, czy jest zdrowe, czy ma apetyt. Tutaj tak naprawdę bazuję nie tylko na badaniu klinicznym i oględzinach, ale również na wywiadzie z pracownikami sklepu, którzy na co dzień opiekują się tymi zwierzętami. Agama jest jak najbardziej Zdrową dziewczyną prawdopodobnie. Jeszcze może być problem z określeniem płci, chociaż otwieramy terrarium.
Nie będziemy słuchać, jaka jest ocena od Agamy, bo <laughs> na pewno jej się to spodoba. Wkładamy do środka i niech sobie tutaj urzęduje.
Oczywiście, zawsze trzeba powoli. Widzę, że tutaj terrarium przygotowane.
Tak, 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 jest, jest dobrze. Mariola, jestem po wszystkich zadaniach, które dzisiaj zostały mi tutaj wyznaczone. Poszło mi chyba jako tako, byliście zadowoleni. I teraz moje pytanie powstaje, czy są w ogóle jakieś ścieżki kariery i jak wyglądają zarobki?
No zaczynamy od podstawy, tak? E, przychodząc do nas dostajesz podstawę, ale y, masz możliwość już po pierwszych trzech miesiącach zdania pierwszego egzaminu, te księgi, które Ci tam wcześniej pokazywałam, z których pozyskujesz e, wiedzę i już masz pierwszą podwyżkę, czyli pierwszy szczebel.
Okej.
Później e, kolejne egzaminy, kolejne dodatkowe pieniądze. Jeśli zostaniesz e, specjalistą od akwarystyki i mianują Cię kierownikiem akwarystyki, masz dodatkowe pieniądze. Zaczynamy od podstaw, wiemy wszystko, co się po kolei dzieje, jak się zaczyna praca i dzięki temu jesteśmy później nawet lepszym kierownikiem, bo wiemy, jak to wygląda od podszewki. Także już tu mamy kolejny, kolejną możliwość, no bo kierownik czy zastępca zarabia więcej, także czym więcej będziesz się uczył, czym więcej będziesz tym pasjonował, a będzie to dla Ciebie przyjemność, bo jeżeli się tym interesujesz, to, no to jest przyjemność, tak? I masz więcej kasy przy okazji. Oprócz tego, e, jeśli mogę jeszcze tutaj dodać, mamy różnego rodzaju konkursy sprzedażowe, tak? Więc to jest dodatkowa kasa. Jeżeli wykazujemy energię, inwencję, żeby zachęcić klienta na przykład do zakupu e, chociażby tego samego, mhm. tego samego rodzaju karmy, ale większego worka, gdzie już to podwiększy, podwyższy nam sprzedaż, e, możemy mieć dodatkową kasę z konkursów sprzedażowych, tak? Więc
Ale ja tu widzę od Was, że tu ciężko by tej energii nie mieć. Jak się pracuje z takimi ludźmi jak Mariola, to naprawdę taki wulkan energii to aż się chce tutaj robić. Jeszcze jak się kocha zwierzęta, to jeszcze bardziej się chce. A jak widzicie, można dobrze zarobić, no bo y, im więcej energii i tej wiedzy i czasu poświęcamy na tą pracę, im bardziej lubimy te zwierzęta, znamy się na tych zwierzętach, to, to ta podstawa rośnie i zarabiamy dużo więcej. Jeśli szukacie pracy dla siebie, oczywiście możecie znaleźć ją na O L X-ie w kategorii praca. Ja, Mariola, Tobie dziękuję bardzo.
dziękuję serdecznie.
Wszystkich pasjonatów zwierząt zapraszam do takiej pracy, naprawdę jest świetnie. Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, subskrybujcie kanał Do Roboty i oczywiście pamiętajcie o tym komentarzu, żeby ocenić mnie, jak zrobiłem pięknie to terrarium, prawda?
No, według mnie pięknie.
Super!
<laughs> Dzięki, miło było i zapraszam.
Dziękuję Ci, Mariola, bardzo. Dzięki.